Zabawa polega na tym, że ja będę czytał opowiadanie i dalej tak. Pierwsza osoba niech wstanie. Pierwsza osoba od strony tutaj filarów. To jest w opowiadaniu występuje jako tata. To jest mama. Dobra, zrobimy próbę. Tata. O, dobrze, o to chodzi. Tata, chcąc zrobić niespodziankę całej rodzinie dzieci, Zosia, nie w tę stronę. W pokoju. Na to Burek aż pomerdał ogonem. Zosia, Jacek stwierdził ze spokojem, że przecież słonia widzieliśmy na pocztówce. No i brawa dla ochotników. Zabawa polega na tym, że pierwszy pan siada tutaj na krzesełku, trzyma balonika na nogach, nie między nogami, nie, na nogach, no i rączki do tyłu. Dobrze, szukamy partnerki od pana. Panią tutaj może przeprosimy, bo tutaj będziemy biegać w koło tego filaru. Zabawa polega na tym, że pani biegnie w stronę swojego partnera w jakikolwiek sposób, bez użycia rąk, paznokci, czegokolwiek ostrego, rozbija ten balon. Najlepiej jest po prostu na niego usiąść, wskoczyć, czy tam coś. Następnie wraca się z powrotem. Jakąś muzyczkę. Uwaga. I biegniemy z powrotem szybko w koło filaru. Pan przy pasie, balonik. Następny pan. I start. Pięknie. I w koło filaru. To będzie skok. Uwaga! O! Ale pękła guma. Biegniemy na swoich kolanach.
O! Jest pękła guma. Niech publiczność stwierdzi, która para zrobiła to najszybciej.
I najlepszy wystrzał był oczywiście.
Która guma najlepiej pękła? Para numer 1, która biegła. Brawa bijemy. No i ostatnia para numer 7. Dobrze. Zwycięzcą tej konkurencji
Jest para numer 6 i 7 i oni wypiją pół literka sobie razem.
6. Do odbioru za chwileczkę u Państwa młodych.